Halo, halo ludzie, hipisi, hipsterzy i kosmici, mówi do was Knur Konesur i dzisiaj jedziemy dalej z tematem Johnnie Walkerów i na tacę wchodzi, czy też na tacę? Na scenę wchodzi Johnnie Walker Gold Label Reserve. Z jakiegoś powodu mamy tutaj dodane dodatkowe słowo. Gold Label Reserve. Ciągle mamy blended Scotch whisky, nie blended Scotch malt whisky niestety. Ciągle mamy blended Scotch whisky, ciągle mamy 40%, ciągle mamy dodane barwniki, ciągle mamy filtrację na zimno. W tym wypadku mamy około 43 funtów w Wielkiej Brytanii, około 180 zł w Polsce, natomiast bez problemu da się ten whisky znaleźć w cenie około 150 zł na promocji. I mamy tak. Mamy whisky, która zastępuje Gold Label 18, teraz potem nazywając się po prostu Gold Label, będąc whisky bez podanego wieku, będąc NAS-em w 2013 roku. Potem z tego wyłania się whisky, która odłamuje się, powiedzmy, whisky z tej kombinacji 18 i jakiś szlachetny kolor, odłamuje się whisky Platinum 18-letnia, która była w poprzednim odcinku. W ogóle sama idea whisky Gold Label, prawdopodobnie Reserve w tym wypadku, pochodzi z 1920 roku, kiedy to firma Johnnie Walker obchodziła swoje setne urodziny. Tak, wybaczcie cięcie, które było zupełnie, zupełnie znienacka, ale padła mi bateria. Mamy 1920 rok i Johnny'ego Walkera, który świętuje stulecie. Znaczy Johnny'ego Walkera jako markę Johnnie Walker świętującą stulecie istnienia na rynku od 1820 roku, kiedy to oczywiście zmarł ojciec Johna Walkera, Johnny'ego Walkera i Johnnie Walker, znany nam dziś, założył sklep, z którego zaczął sprzedawać whisky w 1920 roku. 40% filtracja na zimno, dodane barwniki. W 2018 roku na World Whisky Awards w kategorii Blended Whisky mamy zwycięzcę. W 2020 roku w kategorii Blended NAS mamy złoty medal na Scotch Whisky Masters i tak samo w 2020 roku na International Spirits Challenge mamy w kategorii Blended NAS medal złoty. To tyle słowem wstępu do Johnny'ego Walkera Gold Label Reserve. I zobaczymy, co będzie się działo na nosie. To, co jeszcze można powiedzieć o tej whisky, to że w dużej mierze jest tutaj whisky z Cardhu i w dużej mierze jest tutaj podobno whisky z Clynelish.
Na nosie mamy dużo miodu, mamy dużo karmelu, mamy dużo miodu, mamy dużo wanilii, mamy dużo takich słodkich, brązowych, złocistych rzeczy. W temacie złotej whisky zresztą też. Mamy płatki zbożowe z miodem, mamy jakąś taką bardzo lekką solankowość, może bardzo lekki dym, który oczywiście kojarzyłby się w tym wypadku z Clynelish'em. Mamy rzeczy, które kojarzą się z krówkami, mamy rzeczy, które kojarzą się z tabletem, z takim scotch tabletem pani Tilly's. Mamy tutaj taki fudge, czyli taką właśnie krówkę, tylko że w wersji brytyjskiej i może troszeczkę cytrusów, czegoś w stylu pomarańczy kandyzowanych. I to praktycznie tyle, ile udaje mi się znaleźć na nosie. Bardzo miodowa, bardzo karmelowa, bardzo taka może minimalnie kojarząca się nawet z toffee albo czymś w tym stylu. Ale to tyle na nosie, trzeba zobaczyć, co będzie na języku. Także slancie. Na języku mamy kwestię podobną do tego, co było na nosie. Mamy płatki śniadaniowe, w tym wypadku może nawet płatki śniadaniowe takie z orzechami i miodem. Mamy skórkę chleba, mamy taką babkę z kandyzowanymi cytrusami, babkę z kandyzowanymi pomarańczami nawet. Mamy bardzo lekką pieprzność, bardzo lekką taką wytrawną korzenność, która pojawiała się już we wcześniejszych Johnnie Walkerach. Wychodzi tutaj trochę takich bardziej mlecznych cukierków, wychodzi trochę miodu, wychodzi trochę słodyczy, która kojarzy się z rodzynkami, ale wychodzi też i trochę czegoś, co ja bym nazwał wrzosem i jakąś taką kwiecistością, która kojarzy się trochę z miodem wrzosowym. I w tym temacie miodu wrzosowego i rzeczy, które kojarzą się trochę z pszczołami. Clynelish jest taką whisky bardzo znaną z tego, że wielu osobom kojarzy się z parafiną albo wielu osobom kojarzy się z woskiem. I taka lekka woskowość z takiego pszczelego wosku, który znajduje się w różnych preparatach do brody, czy w ogóle do skóry. Gdzieś tutaj to się bardzo delikatnie przewija i w trakcie mówienia muszę co chwila przecierać sobie językiem przez podniebienie, ponieważ czuję tą taką, że nie parafinowość właśnie, ale taką woskowość, która delikatnie zostaje na języku. To, co nie zostaje na języku, to niestety bardzo dużo smaku. Finish jest krótki, whisky jest ciągle bardzo wodnista. Mamy trochę pieprzności, mamy trochę jakiejś takiej bardzo delikatnej goryczki, trochę dębowej, trochę jak taka czarna herbata. Gdzieś pomiędzy tym wszystkim było trochę tej słodyczy, trochę takiej owocowości, natomiast gdzieś to wszystko zdążyło już troszeczkę sobie ulecieć. Nie wiem, czy na języku jakaś specjalna dymność się tutaj pojawia, która kojarzyłaby się faktycznie znowu z Clynelishem, ale jakaś taka solankowość, jakiś taki delikatny posmak czegoś słonego, jakiejś takiej Skórki z chleba posypanej solą i ta maślaność gdzieś tutaj się ciągle jakoś tam odzywa na języku, mimo że już niespecjalnie wiele się na języku odzywa po tych 2 czy 3 minutach mówienia. 150 zł w Polsce, 40 parę funtów w Wielkiej Brytanii, 40%. Filtracja na zimno, dodane barwniki. Słodka whisky, dużo karmelu, dużo jakiejś takiej właśnie wypiekowej strony, trochę ciastek maślanych, trochę skórki z chleba, trochę pieprzności, trochę takich mlecznych cukierków, może schodzących w kierunku Werther's Original albo czegoś w tym stylu. Karmel, krówki, takie rzeczy. I to na dobrą sprawę tyle. Dużo takich rzeczy, które faktycznie kojarzą się ze złotem, złotymi odcieniami, brązowymi odcieniami, więc fajnie dla Johnny'ego Walkera, że udało <laughs> im się w taki sposób ten whisky skonstruować. Natomiast nie jest to coś, za czym będę jakoś specjalnie tęsknił i nie jest to na pewno coś, za czego pełną butelką bym podążał. Także to tyle, co miałem dla Was na dzisiaj. Mówię do Was Knur Konesur.